Proszę Państwa, po wyborach na Ukrainie może być naprawdę ciekawie i to już w dość szybkim tempie. Otóż dzisiaj dość niespodziewana, sensacyjna, przynajmniej dla mnie, wiadomość dotarła, że prezydent Elekt ZELENSKI chciałby jak najszybciej rozwiązać parlament i przeprowadzić szybko wybory, żeby jego ugrupowanie mogło uzyskać realny wpływ na decyzje no, parlamentarne. No a tu właśnie pan prezydent obecny Poroszenko, a tym bardziej pod na pewno jego wpływem ta komisja wyborcza, chce celowo opóźniać oficjalne ogłoszenie wyborów, ażeby to uniemożliwić. Więc prawdopodobnie będzie coraz weselej na Ukrainie. No i może dojść do konfrontacji między mm, obecnym prezydentem i prezydentem elektem i grupami, które jego popierają i popierają obecnego prezydenta i prezydenta elekta. Więc może być bardzo ciekawie. Naprawdę ludzie są tam sfrustrowani i byle co przy takiej biedzie i frustracji może doprowadzić do wybuchu konfrontacji, zamieszek, co uchowaj Boże. Ale widać, że walka polityczna się rozkręca, a Poroszenko ze swoimi na pewno nie będzie chciał łatwo ustąpić. Więc uważajmy, co się będzie działo i ora et labora, amen.